Przy piłce. Nowy kutnowski program o koszykarzach, koszykówce i kutnowskich kibicach. Joanna Chrzanowska
i Bartosz Nowak.
Naszym gościem jest dzisiaj pan trener Jarosław Krysiewicz. Dzień dobry, panie trenerze.
Dzień dobry, dzień dobry.
Wróćmy może do historii i do koszykówki kobiet. Od kobiet zaczynał pan swoją przygodę z trenowaniem. Jak pan wspomina te czasy z drużyną z Leszna?
Przygodę z koszykówką jako trener zaczynałem z męską, co prawda w drugiej lidze, później była ekstraklasa żeńska. No, bardzo miło, bardzo miło. To było fajne 4 lata z dziewczynami w Lesznie. Udało się zebrać bardzo waleczny zespół jak na nasz pierwszy rok i w tym pierwszym roku, mimo że mieliśmy najmniejszy budżet w Ekstraklasie, udało się osiągnąć czwarte miejsce, także że gdzieś tam żeśmy się zapisali w annałach żeńskiej koszykówki. Później bywało różnie, ale zawsze nam udawało się cel, jaki zarząd stawiał, czyli być w ósemce, zrealizować, także że to był fajny, miły czas, tym bardziej, że w swojej drużynie miałem jeszcze swoją żonę, także to już było bardzo rodzinnie.
A inaczej się pracuje z kobietami niż z mężczyznami?
Troszeczkę to jest inaczej, chociaż wszyscy mówią, że koszykówka żeńska i męska jest, znaczy nie wszyscy, dużo, dużo osób mówi, że jest taka sama, ale są pewne różnice. Ja zawsze opowiadam jedną ciekawą rzecz, że jeżeli koszykarz ma przebiec od linii do linii, to on to zrobi z dokładnością do centymetra. Natomiast dziewczyny na wszelki wypadek przebiegną metr dalej, żeby trener nie miał żadnych uwag i jest taka różnica, że wbrew pozorom od dziewczyn można więcej wyegzekwować, bo są bardziej sumienne i bardziej dokładne. I myślę, że to jest taka różnica. Natomiast jeżeli chodzi o same umiejętności koszykarskie i o oglądanie koszykówki w wykonaniu żeńskiej czy męskiej, to jednak mimo wszystko ta męska koszykówka jest dużo ciekawsza, jest szybsza. Przede wszystkim zawodnicy wkładają piłkę do kosza, gdzie w żeńskiej koszykówce oprócz WNBA to się nie zdarza, także że jest trochę różnicy jest.
A jak te relacje z żoną wtedy układały się i w domu, i na parkiecie w takim razie?
Myśmy przyjęli taką zasadę, że nie rozmawiamy o koszykówce w domu.
I dało się?
Różnie z tym bywało, ale żona tego starała się przestrzegać jak mogła i czasami po jakichś nieudanych meczach gdzieś to wracało, bo ta analiza w domu po meczu gdzieś przed telewizorem zawsze musi być. Także moja żona wtedy na wszelki wypadek udawała się po zakupy czy z dzieckiem gdzieś na miasto, ale było fajnie, dawaliśmy radę. 3 lata jakoś się udało bez konfliktów to przejść.
Zamierza pan wrócić do trenowania drużyn damskich?
Tego jako trener nie jestem w stanie na tę chwilę powiedzieć. Mamy przykład chociażby trenera Herta, który w żeńskiej koszykówce wśród polskich trenerów osiągnął najwięcej, bo zdobył Mistrzostwo Europy i trenował dziewczyny. Później wrócił do męskiej. Teraz znowu wrócił do żeńskiej i znowu osiąga dobre rezultaty. Także nic w tym zawodzie nie można na dzień dzisiejszy powiedzieć, że jest pewnikiem. Być może kiedyś będzie jeszcze okazja wrócić do żeńskiej koszykówki.
Wróćmy w takim razie do męskiej koszykówki. Za nami sezon. Jak pan ocenia ubiegły debiutancki sezon w wykonaniu Polfarmexu w TBL-u? Czy pozostał jakiś niedosyt? Były apetyty na play-offy?
Zawsze jest niedosyt. Ja nie znam trenera, który jest zadowolony, nawet jak zdobędzie Mistrzostwo Polski po sezonie, że wszystko się udało tak, jak się miało udać. Tak się nie da. W koszykówce są wzloty i upadki, czyli i to jest nieuniknione. To nie jest tak, że cały sezon można rozegrać i przejść w niego w jakiejś takiej euforii, że wszystko się udaje. To jest po prostu niemożliwe. Także że myślę, że były fajne momenty w tamtym sezonie, który już jest za nami, i były też momenty, o których chcielibyśmy zapomnieć jak najszybciej.
Jak na przykład mecz ze Stelmetem? Jest żal do trenera o te 3 punkty, 3 rzuty osobiste z kapelusza?
To znaczy, no gdzieś to się działo i we mnie, i w chłopakach przez długi, przez długi okres. Ja pamiętam, że po meczu ze Stelmetem jechałem do Krakowa, do rodziny praktycznie od razu z meczu i tak na dobrą sprawę, żeby nie myśleć o tym, ze słuchawką na uszach rozmawiałem z trenerem Turkiewiczem, który wyjeżdżał z Lublina i jechał do Wrocławia i praktycznie nie pamiętam całej drogi, żeby o tym nie myśleć. No, dopiero ten ból, ta zada gdzieś wróciła na następny dzień. No, takie mecze przegrane bolą, bo był na wyciągnięcie ręki i ja mam cały gdzieś w głowie, że tak naprawdę nie od nas zależał wynik tego meczu, ale ten mecz, gdzie mówimy o tych złych rzeczach, to ten mecz bolał, ale myślę, że bardziej bolały przegrane chociażby spotkanie w Polfarmie z Polfarmą Starogard w Starogardzie Gdańskim, czy u nas z Dąbrową Górniczą. Te mecze gdzieś bolały, bo wiedzieliśmy, że stać nas na to, żeby te mecze wygrać, a mimo wszystko przegraliśmy. Chociażby też taki mecz ze Śląskiem Wrocław u siebie, gdzie kibice na to patrzą inaczej. My jesteśmy w środku i wiemy, że jedna zła decyzja w meczu odwróciła całą konstrukcję meczu, gdzie się wydawało się, że ten mecz kontrolujemy i była szansa go ugrać, a popełniliśmy jeden kardynalny błąd chyba na 4 czy 5 minut przed zakończeniem spotkania przy naszym prowadzeniu.
I to nas wybiło z uderzenia, bo wiedzieliśmy, że Śląsk to zagra, a mimo wszystko gdzieś komunikacja w drużynie była zła i nie udało się ustrzec błędu i od tego momentu się sytuacja odwróciła i Śląsk zaczął kontrolować przebieg. Także to są takie niuanse, o których my, trenerzy, zawodnicy wiemy, natomiast kibice, którzy siedzą z boku i oglądają i się ekscytują, gdzieś im to umyka. I takie rzeczy na pewno bolą z poprzedniego sezonu, ale myślę, że było bardzo dużo takich fajnych chwil, jakby chociaż wygrano siebie z Rosą Radom, czy z Koszalinem, czy super mecz uważam, rozegraliśmy w Zgorzelcu, gdzie nam zabrakło odrobiny szczęścia, także tak jak mówię, to jest huśtawka. Sezon w koszykówce to są wzloty, upadki. Biorąc tak całokształt, wydaje mi się, że więcej było raczej tych wzlotów niż upadków.
Warto tę chwilę pamiętać.
Zawsze.
Tak. Za nami okres wakacyjny, przygotowawczy. Na jaką ocenę zasługuje pańskim zdaniem drużyna po tym okresie? Bo było i trzecie miejsce w memoriale, było i trzecie miejsce w turnieju o Róże Kutna i zwycięstwo w turnieju w Koszalinie. Co możemy na chwilę obecną powiedzieć?
Czy to naprawdę, to jest slogan. Wszyscy trenerzy mówią, że wyniki czy zwycięstwa w turniejach przedsezonowych nie mają żadnego znaczenia i to jest prawda. Oczywiście my wychodzimy i chcemy wygrać każdy mecz, ale to tak naprawdę nie jest najważniejsze. Najważniejsze jest to, czy drużyna robi postępy. Mamy 7 tygodni, żeby się przygotować do ligi i czy są postępy w grze, zwłaszcza w obronie, w ataku, jaka jest komunikacja w drużynie, czy to idzie w dobrym kierunku, czy w złym kierunku. My mamy wrażenie, przede wszystkim z jednego jesteśmy najbardziej zadowoleni, że mamy w tej chwili praktycznie 2 dni do rozpoczęcia ligi i udało się cały ten pre-sezon przejść bez kontuzji, co jest niezmiernie, niezmiernie ważne dla nas, bo gdzieś tam trzon drużyny został w cudzysłowie zachowany, ale 4 nowych ludzi doszło, a mamy tak naprawdę 10 zawodników, 10 seniorów i oni będą o obliczu tej drużyny decydowali. Nam się udało bez kontuzji przejść cały sezon i praktycznie wszystkie sparingi rozegrać w optymalnym zestawieniu. Mieliśmy problem w Czechach, w jednym meczu nie zagrał Wołoszyn, w jednym nie zagrał Bartosz, ale to były pojedyncze mecze. I to jest dla nas najważniejsze i wydaje nam się, że ten progres jest, bo na ostatnim dwóch meczów w Czechach było widać, że ta drużyna się konsoliduje i być może naszą siłą będzie to, że mamy 10 wyrównanych graczy i to jest fajne, że te rzeczy się udało przetrzymać, nie było kontuzji, że widać postęp, widać, że drużyna jest głodna zwycięstwa i to jest dla nas najważniejsze.
No właśnie, skoro już o składzie mówimy, to z drużyny, która wywalczyła ten historyczny awans do TBL-u, został już tak naprawdę tylko Mateusz Bartosz.
I teraz odszedł również Krzysztof Jakubczyk, ulubieniec kibiców. Czy w koszykówce na tym szczeblu rozgrywek jest miejsce gdzieś na sentymenty? Kręci się łezka wokół, kiedy myśli się o tamtej drużynie, która zdobyła ten historyczny awans?
No, prawda jest brutalna. No, nie powinno być sentymentów, ale gdzieś tam zawsze w sercu zostaje jakaś zadra, chociażby Krzysiek Jakubczyk, który był z nami od początku, jak ta drużyna grała w pierwszej lidze i to gdzieś tam zawsze zostaje. Ale no niestety, no to na to trzeba patrzeć w sposób brutalny, że tak powiem, i dobierać tak zawodników, żeby drużyna, żeby klub robił progres. Była gdzieś tam z tyłu głowa chęć jeszcze, zastanawiać się mocno, czy Krzyśka jeszcze nie zostawić chociażby na następny sezon i być może on by się otworzył. Bo z Krzyśkiem też była specyficzna sytuacja, chociażby w pierwszym roku, jak przyszedł do Kutna i był moment, że w styczniu, w pierwszym sezonie, w pierwszej lidze chcieliśmy się z Krzyśkiem rozstać, ale gdzieś tam po długich rozmowach Krzysiek został i pokazał wszystkim, że był no, najważniejszym, czy jednym z najważniejszych graczy w historii ProBasketu, klubu ProBasket w Kutnie. Nie wiem, jak to by się w tym sezonie potoczyło, czy Krzysiek może po jednym sezonie w Ekstraklasie, który nie był udany, może by się otworzył, ale decyzję żeśmy podjęli taką, a nie inną i musimy z tym żyć i ja życzę Krzyśkowi jak najlepiej. Z tego zresztą widać, jak gra w Łańcucie, że forma wraca i być może zawsze historia lubi zatoczyć koło. Być może Krzysiek znowu trafi do Kutna za rok czy za dwa.
W jednym z wywiadów z pańskim udziałem przeczytałem, że uważa pan, że nowy nabytek, Parker, sprawdza się, można powiedzieć, lepiej od Mitchella. Mocno chwalił pan też progres Grochowskiego. Czy właśnie rozgrywający będą atutem naszej drużyny w przyszłym sezonie?
Dobrze by było. Rozgrywający to jest... Może to nie jest zbyt popularne stwierdzenie, ale trener tak naprawdę w momencie, kiedy piłka przez sędziego zostanie rzucona do góry i zaczyna się mecz, to może zareagować tylko czasem czy zmianami. Albo odwrócić mecz, albo próbować coś z tym zrobić. Natomiast na boisku gra pięciu ludzi. Na naszej sali praktycznie komunikacja między trenerem a zawodnikami jest bardzo trudna, bo zawsze jest głośno. Także tych pięciu ludzi gra i na boisku powinien rządzić rozgrywający, bo to jest generał na boisku i I z Parkerem mieliśmy na początku trochę z tym problemów na pierwszych meczach sparingowych, chociażby z Legią, gdzie Josh jest takim wyciszonym człowiekiem. On poza boiskiem ma swój świat, przebywa z drużyną, ale to nie jest dusza tak zwana towarzystwa i on nie jest wodzirejem. Natomiast na boisku musi być takim zawodnikiem i po tych dwóch meczach sparingowych z Legią, żeśmy z nim porozmawiali, się okazało, że na turnieju w Koszalinie on potrafi dyrygować drużyną, czyli potrzebował trochę czasu. Groszek myślę, że zrobił bardzo duże postępy przez okres wakacyjny, ale też jeszcze dużo pracy przed nim. Jeszcze gdzieś ma zahamowania w podjęciu decyzji rzutowych. To jest jego problemem, że gdzieś tam jest zablokowany. Myślę, że to też wynika z tego, że w poprzednim klubie, w którym grał, gdzieś miał trochę zakaz rzucania i trzeba tego chłopaka odblokowywać. U jednego to jest, że potrzeba miesiąc, dwa, jeden sezon. U niektórych zawodników to trwa dłużej, ale myślę, że Grzesiek idzie w dobrym kierunku i myślę, że obydwaj z Parkerem mogą stworzyć fajny duet i na to liczymy, no po to, żeśmy zostawili Grześka, żeby się rozwijał, a Parker został ściągnięty, bo szukaliśmy typowej jedynki. Wiem, że kibice w Kutnie nie wszyscy dowierzali, że to jest typowa jedynka. Myślę, że na tych meczach sparingowych pokazał, że potrafi kreować grę, potrafi szukać kolegów, a w ważnych momentach potrafi wziąć ciężar gry na siebie, gdzie mieliśmy z tym problem rok temu, bo Mitchell generalnie chciał zawsze brać na siebie wszystko, a nie o to chodzi w koszykówce.
Panie trenerze, jeszcze jako koszykarz Śląska Wrocław pięciokrotnie sięgał pan po tytuł Mistrza Polski. Czy myśli pan, że teraz jako trener Polfarmexu Kutno uda się chociaż raz powtórzyć ten wyczyn? Czy stać na to kutnowską drużynę?
Ja pamiętam, jak z moim asystentem, z Wojtkiem Walichem, pamiętam, jechaliśmy razem na okres przygotowawczy w pierwszym sezonie w Kutnie. Wjeżdżając do Kutna na moście, mówię do Wojtka, słuchaj, to by był niezły numer, jakby się udało Polfarmex sprowadzić do ekstraklasy za 3-4 lata. To popatrzyliśmy na siebie z takim lekkim niedowierzaniem. Okazało się, że udało się taką rzecz zrealizować. Dlaczego by Polfarmex nie mógł za 2-3 lata bić się o Mistrzostwo Polski? Wszystko jest możliwe w sporcie, w koszykówce. Zresztą my w tym roku też gramy o Mistrzostwo Polski, bo zawsze dziwi, jak dziennikarze się mnie pytają, o co pańska drużyna gra. Ja zawsze mówię jedno, my gramy w rozgrywkach, w którym celem jest Mistrzostwo Polski, więc my gramy o Mistrzostwo Polski.
Czy je się uda zrobić za rok, za dwa, za trzy, a może nigdy, bo też tak może być, ale zawsze celem jest Mistrzostwo Polski, także nic nie stoi na tym, żeby Polfarmex w bliższej czy w dalszym czasie o to się bił.
A potencjał na pewno jest.
Potencjał jest, są ludzie, którzy kochają koszykówkę, jest miasto, które chce wspierać koszykówkę, jest główny sponsor, fantastyczni kibice. Mam nadzieję, że za 2 lata będzie piękna sala. Czemu nie? Stelmet też tak zaczynał.
I oby marzenia się spełniły.
Oby. <laughs>
Trzymamy zatem kciuki. Dziękujemy serdecznie za
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Przypominamy Państwu, że naszym gościem był dzisiaj pan trener Jarosław Krysiewicz. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Do widzenia.